Witam serdecznie, czas na powrót i od razu mamy zmiany. Oczywiście pominąłem przez ostatnie 2 tygodnie kilka postaci, kilka rzeczy, które działy się w grze. Natomiast nie będziemy do tego wracać. Skupimy się na tym, co jest i co będzie. A zmiany są nie tylko w grze. Zmieniłem również sojusz, żebyście się czasem nie dziwili w którymś momencie, jeśli będą nagrywane rzeczy konkretnie z gierki, ale to już mniejsza z tym. Skupmy się na tym, co wydarzy się w kolejnym balansie, ponieważ ten balans nadchodzi już jutro o godzinie 10. Także zaczynamy od chyba najbardziej wyczekiwanej rzeczy, ponieważ Joff dostaje nerfa i to ten nerf polega na tym, że zamiast 530% tego bezpośredniego uderzenia będzie 450. Dodatkowo zamiast 65% obniżenia leczenia przez 3 tury będzie minus 50% na boostowane leczenie. Więc mamy tutaj zmianę zarówno jeśli chodzi o procenty, jak i formę leczenia, którą będzie tutaj Joff obniżał. Mamy również zmiany w prowokacji, ponieważ przy podwójnym przełamaniu długość tej prowokacji będzie zmieniona z 4 tur na 3 tury i dotyczy to Czarnego Rycerza kostiumowego, Karę, Krampusa, Ludwika, Forsysa, Królową Annę, Królową Serc, nie pamiętam teraz dokładnie, Królowa Karo chyba się nazywała w grze dokładnie po polsku, Krzewo Niedźwiedzica oraz Grzmot. Także to z takich najważniejszych zmian. Dodatkowo mamy też pewne zmiany u trochę starszych bohaterów. Mianowicie Elradir będzie mieć wzmocnione obrażenia z 250% na 285% i to jest spoko zmiana, a dodatkowo odbicie tego statusu zmieni się z 3 tur na 4. Zmiany dostaje również Maliczna. Zwiększone zostają obrażenia z 260% na 290% i to jest spoko zmiana. A dodatkowo te jej wszystkie alternatywy zostają wzmocnione, ponieważ debuff many, regeneracji many będzie zamiast 24% 34%, obrony z minus 16 na minus 24, a atak również z minus 16 na minus 24. Dodatkowo zmiany dostaje również Mika.
I tutaj jeśli chodzi o naładowanie many, no to plus 20% zmieni się na plus 25% na pierwszym ładunku, choć oczywiście o to mi chodziło i tutaj zmienia się ten debuff, ten buff obrony. <laughs> Sorry, wybaczcie, nie jestem jeszcze w formie, muszę wrócić z tego wakacyjnego moodu. Także jeśli chodzi o obronę, no to na pierwszym ładunku z 20 na 25%, na drugim ładunku z 40% na 50%, a regeneracja many na pierwszym ładunku z 15 do 24%, na drugim z 26 do 33% oraz na trzecim z 33 do 38%. Dodatkowo Serostli dostaje zwiększone obrażenia z 280% na 310%. Yangmei również zmiana podobna, jeśli chodzi o obrażenia, a dodatkowo szansa na uderzenie zamiast 50% będzie 60%. Przypuszczam, że niewiele to zmieni. Natomiast fajnie widzieć, że przynajmniej cokolwiek w tych bohaterach się rusza na plus. Natomiast nadal będą daleko, daleko w tyle. Patrzmy dalej. Yunan, jego podstawowa wersja, obrażenia zwiększone ze 161% na 200%. Dodatkowo obrażenia z piasku na 3 tury zwiększone z 339 na 399 oraz redukcja leczenia z 2 na 3 tury. Dodatkowo czyścił z tylko siebie, a obecnie będzie czyścił ze wszystkich sojuszników i to jest fajna zmiana. W przypadku kostiumowej wersji obrażenia ze 176% na 215% oraz obrażenia od piasku z 600 na 700. No i mamy jeszcze zmiany, jeśli chodzi o rodziny. I tutaj dosyć mocne te zmiany procentowe, przynajmniej jeśli chodzi o atak i o obronę oraz punkty życia. Zmiana regeneracji many tutaj nie następuje. Więc Valhalla z plus 7 na plus 16% ataku, z 7 na plus 16% obrony i z 13 do 28% punktów życia. Dosyć mocne są te zmiany. Sprawdźmy jeszcze podziemie. Tutaj z 8 na 13%, z 8 na 12, na 13, jeśli chodzi o obronę i z 12 na 24, jeśli chodzi o punkty życia, czyli teraz No dosyć mocno te Walhali jednak się ruszyły bardziej niż podziemie. I dodatkowo rodziny z festiwalu wyzwań numer 1, czyli piraci, strażnicy, Kraina Czarów z lasu oraz z Avalonu. Z 8% ataku na plus 17%, z 8 obrony na 17%, 12 do 30% życia i również regeneracja many pozostaje taka, jaka była. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak podobają Wam się te zmiany. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!